Z Ewangelii według świętego Łukasza. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku rozdarła się przez środek. Słońce się zaćmiło i zapanowała ciemność, ale zasłona, która się rozdarła, obnażyła fakt, że ciemność jest jeszcze głębsza niż nam się wydawało, bo za zasłoną była pustka. Co to znaczy? To znaczy, że jedyne słońce, jedyne światło, jakim jest Jezus Chrystus, wraz ze swoim, ze swoją śmiercią utraciło blask. I jeśli Jezus nie zmartwychwstanie, to nie mamy znikąd pomocy, nie mamy znikąd nadziei. Każda nadzieja, każdy promyk światła wobec śmierci Jezusa jest złudny. Jedyne, co nas może uratować, to Jego zmartwychwstanie. Do zobaczenia jutro.